Godzina 11, 12:02 już jest.
Jestem podczas WF-u. Generalnie sobie coś tutaj puszczają i tak to jest. Ja sobie gadam też z ziomkami moimi. Aktualnie będę też poprawiać Discorda, więc jak chcecie, to będzie prawdopodobnie live z tego poprawiania. W takim razie ja się zabieram, ja idę się trochę ogarnąć, bo od rana siedzę w piżamie i no i po prostu do zobaczenia i widzimy się potem. Dobra, ja już jestem umyty, zamknę się tutaj. Trzeba, w ogóle wam coś ciemnie odpalę. O, dobra. Trzeba odpalić sobie tutaj Photoshopa i będzie trzeba zacząć działać. Odpalę się później drugi monitor i będzie git. Jeszcze idę ogarnąć moją fryzurkę i za chwilę wracam. Dobrze, jestem już, ogarnąłem to. Jeszcze szybko sobie łóżko pościelę i już będzie, może wam dam jakieś przebitki, jak miniaturkę robię. Dobra, już lepiej mi się wydaje. Jeszcze wam podjaśnię trochę, tutaj aparat, dobra. Generalnie otwieram sobie okienko i lecimy. Wow, be like. Ale jasne, jak... O kurczę.
Otwieram, o Jezu, ale u was jest jasno. O, to jest tak o. O, jest git. Dobra. Otwarłem okno, na polu jest trochę.
Pogoda na polu, jak pogoda na polu. Dobrze, miniatureczka skończona. Zajęło mi to około... Szybka miniaturka jest, bo ona nie jest ciężka. Jakaś zajęło mi to około 5 minut, 15-20 minut. Czyli mniej niż normalne. Aktualnie... Ojejku, jeszcze to muszę... O, dobra. Aktualnie idę chyba na pole, bo już mi się lekcje skończyły, bo informatyka była dosyć szybka. Do zobaczenia i widzimy się w kolejnych materiałach, bo w sumie nie mam nic do nagrywania już. No chyba że mam coś wieczorem nagram. Coś wieczorem mam nagram. Dobra. O.
Więc do zobaczenia, widzimy się w kolejnych vlogach na tym kanale. Cześć, cześć.